Wszyscy serdecznie zapraszają Państwa do wspólnej zabawy. Mamy moc atrakcji, którą, które przygotowali tutaj wolontariusze.
Biegnie zima ulicami, w czarnych dłoniach ma koszyczek, a w koszyczku mnóstwo życzeń. Do
Rhythm is a dancer, it's a social companion. People feel it everywhere.
Just like that, I rock 'em all from white to black. Oh, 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 bust it.
Nie ma u nas śniegu, więc rozglądajmy się uważnie, z której strony nadjedzie święty Mikołaj. Głośno wołając: Mikołaju, Mikołaju, Mikołaju! Jedzie, a go nie ma. No chyba za cicho. Jeszcze raz, Darłowska Laponia Świętego Mikołaja. Głośno wywołuje Świętego Mikołaja. Machamy do Mikołaja! Wszyscy machają do Mikołaja, który Marcelem prowadzą Świętego Mikołaja tutaj do nas. Robimy miejsce tu dla Mikołaja. Julka i Marcel są już tutaj z nami. Robimy miejsce. Julka i Marcel są już tutaj z nami i jest nasz główny gość, Święty Mikołaj. Wszystkie dzieci, które przyszły do Darłowskiej Laponii, czy były grzeczne? A wy musicie powiedzieć, czy tak, czy nie. Byłyście grzeczne? Święty Mikołaju, a czy ty masz dla nas jakieś prezenty?
Ho, ho, ho! Witam wszystkie zgromadzone dzieci na darłowskim rynku. Strasznie ciężki mam ten worek. Te prezenty, torby, paki. Witam, witam was, dzieciaki. Długo do was tu się leci, ale wokół grzeczne dzieci. A jak grzeczne, to z pewnością powitają mnie z radością.